A ja nie o Ukrainie. Chciałam zapytać, jak pan sądzi, czy Trump ma szansę zwycięstwa w wyborach?
Tak. Obawiam się, że nie, chociaż nie jest to wykluczone. Bo Trump w tej chwili się zwrócił do Putina, żeby ujawnił wszystkie dokumenty dotyczące syna prezydenta Bidena, pana Huntera Bidena, który rzeczywiście robił na Ukrainie rozmaite interesy, trochę dziwne.
Co potwierdza już CNN.
To nie, to wiadomo, ja nawet kiedyś pisałem o tych interesach, bo to jest dosyć dobrze opisane, ale no nie wiem, w każdym razie notowania Partii Demokratycznej i prezydenta Bidena są rekordowo niskie. Są rekordowo niskie. Tylko musimy pamiętać o jednej rzeczy, że prezydent jest tylko jednym z kilku ośrodków władzy w Stanach Zjednoczonych i to chyba nawet nie najważniejszym. Jakie to są ośrodki władzy? Finansiści, media i przemysł rozrywkowy w demokracji to bardzo duża siła jest. No, mamy przykład. YouTube ocenzurował prezydenta Trumpa, urzędującego, i ten nie mógł nawet jęknąć. Znaczy jęknął, ale to nic nie dało, prawda? Dalej są kompleks wojskowo-przemysłowy, to znaczy generałowie i przemysł zbrojeniowy, no i bezpieka, no i prezydent. Z tym, że z prezydentem to jest tak. W Ameryce, jak wiadomo, wybory prezydenta odbywają się na początku listopada, ale on od razu nie obejmuje urzędu, tylko dopiero pod koniec stycznia. No i jak jest kampania wyborcza, to on tam mówi, co mu ślina przyniesie na język, ale jak zostanie wybrany, jest już prezydentem elektem, to przychodzą do niego generałowie z Pentagonu, przychodzą do niego generałowie z tajnych służb i mówią: panie prezydencie, my tu prowadzimy takie tajne operacje, jedną taką, drugą taką, trzecią taką, one są już w różnym stopniu zaawansowania, w związku z tym, żeby je kontynuować, to trzeba zrobić to, trzeba zrobić tamto, trzeba zrobić owamto. Przychodzą finansiści. No i takiemu człowiekowi zmienia się całkowicie obraz świata. On już zupełnie inaczej widzi świat, tak jakby dostał dodatkowe narzędzia zmysłów. No, państwo wiecie, że gdyby na przykład człowiek miał taki zmysł, że obserwowałby fale radiowe, no to świat by całkiem inaczej wyglądał, niż w tej chwili wygląda. Także bardzo trudno jest uchwycić obiektywny obraz świata, bo to jaki on jest, to zależy od tego. Konrad Lorenz, taki nieżyjący już austriacki zoolog, trochę to negował, bo on mówi tak, że możemy z naszych tutaj narzędzi poznania, bo to nie tylko zmysłów, ale narzędzi poznania, możemy trochę wydedukować, jaki jest świat. Mówi na przykład z kształtu płetwy można wydedukować właściwości wody, z kształtu skrzydła ptasiego właściwości powietrza i tak dalej, z kształtu oka ludzkiego czy z budowy oka ludzkiego właściwości światła. No, mówiąc krótko, działa to w obydwie strony. No ale tak to jest. Kilka ośrodków władzy jest. No i prezydent jeszcze w dodatku teraz okazało się, Józef Stalin, jak wie pani, jak mamy jakieś wątpliwości co do demokracji, to dobrze jest zasięgnąć języka klasyków demokracji. Może nie wszystkich naraz, bo to już by się nam całkiem kociokwik zrobił w głowie, ale jednego klasyka demokracji możemy się poradzić, mianowicie Józefa Stalina. Co Józef Stalin? Józef Stalin wygłaszał spiżowe sentencje na temat demokracji. Na przykład mówił, że ważniejsze w demokracji jest nie to, kto głosuje, tylko to, kto liczy głosy. No to okazało się, że w Ameryce właśnie tak jest, o czym się mogliśmy przekonać właśnie podczas ostatnich wyborów prezydenckich, kiedy to, kto liczy głosy, okazało się <laughs> najważniejsze. Pojawiły się oskarżenia o wzajemne zresztą fałszerstwa wyborcze, być może nawet, że obydwa prawdziwe. No to... <laughs> Mówiąc krótko, po to mówiłem o tych różnych ośrodkach władzy, że one mają też wpływ na to, kto zostanie prezydentem. Bo proszę Państwa, jest, no, wielu ludzi w to nie wierzy, wielu ludzi wierzy w demokrację i tak dalej. Ja muszę powiedzieć, że ja nie jestem ultrasem demokracji. Powątpiewam w jej autentyczność. Dlatego, że W państwach, zwłaszcza takich, które dysponują bronią ultimatywną, bronią nuklearną, które mają możliwość zniszczenia całego świata, to nikt nie pozwoli, żeby takim państwem rządziła ulica. Nikt nie pozwoli na to, żeby jacyś krzykacze uliczni tam uzyskali dostęp do cyngla atomowego. Nikt na to nie pozwoli. No ale to nie można tego powiedzieć głośno, bo trzeba suwerenom schlebiać, tam im kadzić, żeby im tych tym bardziej tam obrabiać. Bo oni wtedy myślą, że to wszystko naprawdę i tam nie mają nic przeciwko temu. Ale tak naprawdę to rządzi kto inny. Kto? Proszę Państwa, do rządzenia są potrzebne dwie rzeczy. Siła i wiedza. Siła i wiedza. I jednym i drugim dysponuje wojsko i dysponują tajne służby. No to dlaczego by nie miały rządzić? I tak właśnie jest. I tak właśnie jest. Tylko tyle, że to są dwie rozmaite metody. Kiedy na początku lat 20. XX wieku Kemal Atatürk modernizował Turcję, no to wtedy już panowało takie gusło, że musi być demokracja i tak dalej. No i Kemal Atatürk się liczył, bo on był reformatorem takim dosyć radykalnym, ale liczył się z tym gusłem. I <laughs> jak już nie możecie wytrzymać bez demokracji, to dobrze, zakładajcie sobie partię, tam kotłujcie się i tak dalej, ale ostatnie słowo należy do armii. No i tak jest. Tam partie są i tak dalej, są wybory, ale jak wygra nie ta partia, co miała wygrać, to armia mówi, o zaraz, zaraz, tu były nieprawidłowości, musimy to powtórzyć, aż wygra wreszcie ten, kto miał wygrać, no i wszystko, pozory są zachowane. To jest takie trochę chamskie, brutalne, to widoczne jest i tego, więc w Europie Zachodniej jest trochę inaczej. Pewne światło na to rzuca taki wywiad rzeka, jaki przeprowadziła pani Krystyna Okręt z hrabią Aleksandrem de Marenches, szefem wywiadu francuskiego. Pani Krystyna Okręt prywatnie jest naturalną przyjaciółką byłego ministra spraw zagranicznych Republiki Francuskiej Bernarda Kouchnera, bardzo inteligentna pani, wszystko wie. No i pyta tam, wypytuje tego hrabiego Aleksandra de Marenches, no o to, o tamto, w pewnym momencie pyta go, proszę pana, z jakich środowisk rekrutują się konfidenci pańskiego wywiadu?
A on taki oburzony mówi, proszę pani, jacy konfidenci? Konfidenci to są w policji. U nas żadnych konfidentów nie ma. U nas są honorable correspondant. No to ona mówi, przepraszam, nie chciałam pana urazić, ale nie odpuszcza, mówi, to w takim razie z jakich środowisk się rekrutują ci pańscy honorable correspondant? I on taki udobruchany powiada, ach, proszę pani, z najróżniejszych. Może to być kierowca taksówki, może to być duchowny, a nawet minister stanu. Słyszycie państwo? Minister stanu Republiki Francuskiej może być honorable correspondant wywiadu. No to on tam już dalej, ona go nie drąży w tym kierunku, ale ja natychmiast sobie postawiłem pytanie, jak to czytałem, to w jaki sposób odbywa się werbunek takiego dygnitarza? No co, do Pałacu Elizejskiego, gdzie tam urzędują ministrowie stanu, przychodzi werbownik z wywiadu, wchodzi bez pukania do gabinetu, bez zaproszenia siada na fotelu, zakłada nogę na nogę i mówi: ekscelencjo, proszę tutaj papierek z pseudonimem i tu proszę podpisać tam na dole, że pan tutaj zachowa w tajemnicy i tak dalej. Na co tamten się zrywa na równe nogi, bierze fotel zabytkowy Ludwika XV, roztrzaskuje temu werbownikowi na łbie, karetka go na sygnale odwozi do szpitala. Nigdy nie słyszałem, żeby coś takiego się zdarzyło. To chyba tak się nie odbywa. No dobrze, jak nie tak, to jak?
Od razu podpisuję.
Nie, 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 nie. Od razu. A dlaczego miałby od razu podpisywać? Do takiego młodego ambicjonera przychodzi pan albo nawet dwóch i powiadają jemu tak. Proszę pana, my tu już od pewnego czasu panu się przyglądamy. Pan bardzo ciekawe rzeczy mówi. Jesteśmy pewni, że w przyszłości odda pan nieocenione usługi Republice. Ale sam pan rozumie. Więc jak on rozumie, to zaczynają do niego napływać pieniądze. Nie jakieś takie duże, ale takie, które mu umożliwiają prowadzenie kampanii politycznych. Media zaczynają się nim interesować. Wywiadów udziela na prawo i lewo, w telewizji, w prasie i ten. Krótko mówiąc, wychodzi z anonimowości, staje się kimś. Staje się kimś, no i zostaje radnym miejskim, najpierw, potem merem, potem zostaje deputowanym do Zgromadzenia Narodowego, potem zostaje senatorem, potem zostaje ministrem stanu, a później nawet prezydentem, bo co to komu szkodzi, że prezydent jest przewidywalny, prawda? To całe państwo wtedy lepiej funkcjonuje. Bo na przykład pan Macron to jest przykład, tak sądzę, takiej kariery. Dokładnie tak. Dokładnie. Więc no to tak to wygląda, tak to wygląda.
Ale chyba że w państwach takich, no, bo państwa się dzielą na dwie kategorie. Państwa poważne i pozostałe. No to w państwach pozostałych to może być inaczej, to może być na żywioł puszczone, ale nawet u nas tak nie jest. Według mojej ulubionej teorii spiskowej Polską rządzą rotacyjnie trzy stronnictwa. Ruskie, pruskie i amerykańsko-żydowskie. No to ktoś to musi kontrolować. Tak jak mówił Janusz Gajos w filmie Krzysztofa Zanussiego Kontrakt. Janusz Gajos grał rolę takiego partyjnego buca. No i tam rozmawia ze swoim tam rozmówcą i powiada mu tak, no ja rozumiem, demokracja, demokracja, ale ktoś musi tym kierować. No to tak. Tyle tylko, że kieruje, ale po co się tam, ale unika ostentacji. Niech ludzie myślą, to tak jak Bismarck mówił. Dobrze, że ludzie nie wiedzą, jak się robi politykę i parówki.